Bywają urodziny ludzi, którzy lepiej, żeby w ogóle się nie urodzili. I taką osobą jest ten parszywy zbrodniarz Stepan Bandera. I to właśnie na jego cześć we Lwowie paradowali Ukraińcy, niosąc pochodnie, niosąc banderowskie flagi. Tymczasem polski rząd będzie odbudowywać kamienice we Lwowie, które znajdują się na ulicy nazwanej imieniem jednego ze zbrodniarzy. Ale w tym czasie mer Lwowa zapowiedział, że też będzie coś odbudowywać. Będzie odbudowywać muzeum też jednego ze zbrodniarzy, ludobójców, banderowców. Ja Ukrainie w dalszym ciągu życzę wygranej z Rosją. I to całkowitej wygranej, włącznie z odzyskaniem wszystkich swoich terytoriów. Ale nie można pozwolić, żeby ludzie, którzy mordowali Polaków, którzy za to odpowiadają, byli jakkolwiek gloryfikowani, bo to byli zwykli barbarzyńcy, zwykli mordercy, którzy w sposób najbardziej bestialski mordowali naszych rodaków. My tego nigdy nie możemy zapomnieć. Ja nie podam ręki komukolwiek, kto paraduje z banderowską flagą, kto chce odbudowywać muzea takich zbrodniarzy. Pytanie do rządu. Sikorski chwalił się ekshumacjami. Gdzie są te ekshumacje? Karol Nawrocki powiedział, że IPN jest gotów w ciągu kilku dni pojechać we wskazane miejsce. No i co? No i już teraz cicho. Już Sikorski o tym nie mówi. Już Trzaskowski o tym nie mówi. Kiedy pojawił się ten temat, Trzaskowski powiedział, że można pochować te szczątki Polaków z ekshumacji na Powązkach. Ale na Powązkach od kilku lat Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć próbuje uzyskać zgodę na budowę pomnika wołyńskiego. I takiej zgody nie mają. I kilka tygodni temu znów Rada Miasta Warszawy, gdzie Koalicja Obywatelska ma całkowitą większość, no a przecież wiadomo, że słuchają się Trzaskowskiego, nie wyrazili kolejny raz zgody, a to stowarzyszenie z własnych pieniędzy chce postawić tam pomnik Polakom pomordowanym przez Ukraińców, przez banderowców, przez ich sąsiadów. Platforma Obywatelska to skrajni hipokryci, ale też mówię wprost. Przez 8 lat rządów naszych, Prawa i Sprawiedliwości, nie zrobiliśmy tego, co można było zrobić. Ale to trzeba zrobić. Ja jestem wielkim zwolennikiem tego, żeby naciskać na Ukrainę, żeby przyznała się do tych zbrodni, żeby ekshumować rzeczywiście, a nie tylko o tym gadać naszych rodaków, żeby zrobić tam miejsca pamięci. A nie żeby finansować odbudowę kamienic na ulicach nazwanych imieniami ludobójców, bandytów. Pozdrawiam.